Niedzielna refleksja, 23 lipca. Dzisiejsza Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 13, wiersz 24 do 30. I Chrystus mówi: Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który zasiewa dobre ziarno. Ale w nocy, kiedy wszyscy spali, przychodzi nieprzyjaciel i zasiewa chwast, złe ziarno. A więc Chrystus mówi o królestwie tym, które jest wśród nas. W Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 17, wiersz 27, Chrystus mówi: Królestwo Boże jest wśród was. I tym królestwem, jak wyjaśnia święty Paweł w liście do Rzymian 14:17, jest sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. I to królestwo jest podobne do gospodarza, który zasiewa dobre ziarno, ale pojawia się nieprzyjaciel, który zasiewa chwast. Dobre ziarno wydaje owoce, jak mówi święty Paweł w liście do Galatów 5, 9, 5, 22, 23. Mówi, te owoce dobrego ziarna, które zasiewa Chrystus, tym gospodarzem jest Chrystus, są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność i łagodność. To jest te prawdziwe oblicze Królestwa Bożego i te owoce Królestwa Bożego, które jest wśród nas. A nieprzyjaciel, który zasiewa nocą, kiedy wszyscy śpią, czyli szatan, owoce jego zasiewu to, jak mówi święty Paweł w tym samym liście do Galatów 5, 19, 27, mówi to nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spór, zawiść, niewłaściwa pogoń za zaszczytami, niezgoda, zazdrość, pijaństwo. To jest ta druga rzeczywistość, która pojawia się właśnie, kiedy nieprzyjaciel przychodzi i zasiewa te złe ziarno, kiedy szatan pojawia się. Tak więc pytanie jest, co robić? Przede wszystkim ważne jest to, abyś był świadom. Świadom, że w tobie i wokół ciebie jest to ciągłe zasiewanie ziarna. Chrystus ciągle zasiewa to dobre ziarno, którym jest nic innego jak życie, błogosławieństwo prawdy. Ale jest również w tobie zasiewanie tego ziarna przez nieprzyjaciela, szatana, którym jest śmierć, przekleństwo i kłamstwo. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Świat, który tak bardzo wielu z nas podziwia, Nie mówi o grzechu, czyli o tym odejściu od Boga, odrzuceniu Boga jako jedynej prawdy, odrzuceniu Jego miłości, przykazań, zerwaniu relacji z Bogiem, a zarazem zerwaniu relacji z prawdą o sobie. Nie mówi o tym. Świat nie mówi o nawróceniu, przebaczeniu. Przebaczeniu, które dokonuje tylko Bóg. Szatan nie dokonuje przebaczenia, bo nie jest zainteresowany przebaczeniem. I teraz pytasz się, co robić? A Bóg w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział 30, wiersz 19 mówi: kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. I mówi dalej, wybierz życie, wybierz błogosławieństwo, a ty i twoje pokolenie będziecie żyli. Czyli przesłanie dzisiejszego czytania Ewangelii jest, abyś był świadomy tego, że zasiewa się dwa ziarna w tym królestwie, które przeżywasz. Chrystus dobre ziarno, a szatan złe ziarno. I abyś teraz umiał wybrać, poznać i wybrać, żebyś nie był takim biernym naśladowcą tego, co inni ci mówią, i ich naśladował i manipulował. Nie. Bądź proaktywny, poznaj i wybierz i działaj. A ty i twoje pokolenie będziecie żyli w prawdzie, miłości i osiągniecie zbawienie.